Nic nie robi. Więc planety robią, robią i zaraz wam pokażę co. O, to jest Ziemia, to jest dużo tych ziem i tu jest Słońce, Pani jest Słońcem.
Tak.
Niech Pani pokaże to Słońce. O. E, I planety obracają się w kółko dookoła swojej osi, tak. Tak się obracają.
I kręcimy się dookoła, kręcimy się.
Tak się obracają. E, I jak, do, jak jest odwrócona do Słońca, to jest dzień.
Klara, siadaj, bo tu trzyma, siadaj. Chodź, usiądź koło mnie i wyciągnij ręce.
A jak jest odwrócona od Słońca, to jest, to jest, dobrze, jak nie chce, to niech mi, nie, nie chce, to nie, niech mi da, niech mi da tutaj.
Będziemy się kręcić zaraz, czekaj.
Nie, niech oni dziecka, dziecka nie można zabrać.
A ty taneczki będziemy tańczyć.
O. Jak jest odwrócona do Słońca, to tu jest dzień, bo Słońce pada na moją buzię i jest dzień. A jak się odwróci tyłem planeta do Słońca, to, to tu ja jestem w cieniu i jest noc. I raz dziennie jest dzień i noc, dzień i noc. I ja teraz, ja teraz e, i zatańczymy sobie.
A tam gdzie masz? Laura, chcesz tańczyć?
A pani, a pani, a pani niech trzęsie tym marakasem, i, a ja zagram.
To idź, tam idź, idź. Powiedz pięknie. A ja mam się kręcić wokół. Planety się kręcą! Kółeczku! Kręćcie się! A ja nie wiem, kręć się Siadaj dookoła.
Planety.
A ja mam się kręcić wokół nich. A my, a my jeszcze. O, to Olek, idź.
Teraz planety, także wam pokazałem, e, że się obracają.